Akcja filmu toczy się podczas spotkania informacyjno-promocyjnego dotyczącego projektu Ośrodek Wsparcia Dostępnej Architektury. W sali mieszczącej około 50 osób znajdują się rzędy krzeseł z ciemnozielonym obiciem. Przed nimi z sufitu zwisa biały ekran, na którym wyświetlane są slajdy. W drugiej sali stoły i krzesła. Na stołach kartki z nazwami stanowisk, foldery informacyjne, ulotki. Kadry zmieniają się dynamicznie. Kamera płynnie przesuwa się, oddala i przybliża. W lewym górnym rogu logo PFRON-u. Fragmenty wystąpień. Wśród przemawiających są kobiety i mężczyźni w różnym wieku. Dwoje prelegentów porusza się na wózkach. Zbliżenie na ekran. Na nim biała plansza z napisem Dostępność dla kogo? Nowe znaczenie dostępności. Pod spodem czarne piktogramy. Między innymi człowiek poruszający się o kulach, osoby starsze, rodzice z małymi dziećmi. Zgromadzeni w sali ludzie uśmiechają się, klaszczą, przeglądają materiały informacyjne. Niektórzy fotografują przemawiających. Inni zasłuchani robią notatki. Druga sala. Na białej kartce nazwa stanowiska. Druga ścieżka wsparcia. Przy stole rozmawiają trzy kobiety. Nieopodal stoją dwa wózki, obok nich roll-upy Fundacji Aktywnej Rehabilitacji. Na stole ich broszury, pełnoprawni i aktywni. Kolejne stanowiska. Doświadczalne, pierwsza ścieżka wsparcia, konsultacje eksperckie. Przy każdym trwają rozmowy. Uśmiechnięta blondynka na wózku odchyla się do tyłu, balansuje na dwóch kołach. Widok z dołu. Na wózku osoba widoczna od połowy łydek w dół. Wózek zjeżdża z wysokiego progu. Biała plansza, z lewej czarny trapez, obok niego żółte linie na kształt litery W. Z prawej napis Ośrodek Wsparcia Architektury Dostępnej. Na górze i dole planszy logotypy i napisy Fundusze Europejskie, Wiedza, Edukacja, Rozwój, Rzeczpospolita Polska, Unia Europejska, Europejski Fundusz Socjalny, PFRON, Fundacja Aktywnej Rehabilitacji, Arkiteka Biuro Projektowe. Narysowany prostymi liniami tulipan, czerwony kwiat z zieloną łodygą. Obok napis Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Kolaż zdjęć, na środku symbole, strony internetowej pfron.org.pl, Twittera Fundusz PFRON, Facebooka fundusz.pfron, YouTube'a PFRON, Instagrama pfron_org_pl.